I left a note on my bedpost, so not to repeat yesterday's mistakes. What I tend to do.
O, buźka, mój ulubiony sklep. O, buźka, mój sklep, którego nienawidzę. Ciekawe, kto tam siedzi, może znowu to gamonie.
Chociaż mamy klientów, spoko.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja obsługuję tutaj, więc jak pani chce, to może się o coś mnie zapytać.
Aha, a gdzie jest arbuz?
Arbuzy są w pojemniku w kształcie dyni.
Dziękuję.
O, mamy kolejnych klientów. No spoko, fuksiarz, obsłuż.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Gdzie są kości?
Kości?
Mhm.
Tam ma pani w automacie.
Aha, dziękuję. Czy mogę kość dostać za darmo? Jestem gwiazdą.
Nic o pani nie słyszałem.
Jak to? Przecież wszyscy o mnie słyszeli, widzieli i inne takie rzeczy.
Za to możemy pani podrożyć.
Nie, nie zgadzam się.
No, czyli pani nie damy tej kości za darmo.
Ach, okropny sklep. No. Zoe? Tak, to ja. Co ty tu robisz? No przyszłam do sklepu, w którym są tylko tacy jak wy. No. Ale to jest najfajniejszy sklep na świecie. Właśnie najgorszy. Tutaj nawet kości nie mogę dostać za darmo, a ja w każdym sklepie mam wszystko za darmo. Więc to jest okropieństwo. A w ogóle się dziwię, że taka osoba jak ty chodzisz tutaj. To jest okropnie. Halo, ja chcę tą kość za darmo. Jestem gwiazdą, no ba. Jestem najładniejsza, najmodniejsza i tak dalej. Więc poproszę o tą kość.
Tak, spokojnie. Niech pani się odwróci i podniesie łapy do góry.
A ty to kto jest?
German. Komendant policji. No dobrze, jest pani aresztowana.
Nigdy mnie nie złapiecie.
O nie, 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 nie.
Nie, Zoe, zaczekaj!
I know that we are upside down, so hold your tongue and hear me out.